Hej, to my Polacy Górą kropka P L i dzisiaj wam pokażemy nasze karty Euro dwa tysiące dwanaście. W tej części pokażemy wam nasze...
Limitowane edycje master, mastery i nasz jedyny Top Master.
Ok, zacznijmy. Pierwszy jest John O'Shea,
Buffon,
Jack Wilshere
Nani,
i Iniesta.
Robbie Keane, nasz ostatni.
I wszyscy. Ok, teraz masterzy Nani,
Jeden z moich ulubionych piłkarzy, Sneijder,
Frank Lampard,
Tymoszczuk,
um, Nasri,
Van Persie,
Luka Modric,
Denis,
Uzew,
Gerard Piqué,
Arshavin
Schweinsteiger
i ostatni Ibrahimowicz.
z Masterów.
I teraz
Teraz jedyny Top Master nam się trafił. Ten jedyny to Philipp Lahm.
ok, w następnej części pokażemy wam nasze fans favorite i goal stopper. Dziękujemy.
Pa!
Pa.